W zadaniu czwartym musimy określić, dla jakiego parametru a dany układ równań ma nieskończenie wiele rozwiązań. Aby to zrobić, musimy się zastanowić, kiedy w ogóle układ dwóch równań może mieć nieskończenie wiele rozwiązań. No oczywiście w tym przypadku każde z danych dwóch równań jest równaniem prostej, zatem można byłoby je namalować w układzie współrzędnych. Tak też pierwsze równanie cztery x plus dwa y równa się dziesięć ma następujący wykres. Jeżeli teraz drugie dane równanie, czyli sześć x plus ay równa się piętnaście, miałoby następujący wykres, to wówczas mielibyśmy tylko jedno rozwiązanie i byłby nim punkt przecięcia tych dwóch prostych. Jeżeli zaś wykres drugiego równania miałby taką postać, czyli byłby równoległy do prostej wyznaczonej przez pierwsze równanie, to nie mielibyśmy żadnego rozwiązania, ponieważ proste by się nigdzie nie przecięły. Chcemy, aby nasz układ równań miał nieskończenie wiele rozwiązań, czyli chcemy, aby te proste się pokrywały, czyli były równoległe, ale jedna na drugą, żeby nachodziła. Wówczas będziemy mieli nieskończenie wiele punktów przecięcia, czyli de facto nieskończenie wiele rozwiązań. Jak więc musi wyglądać nasz układ równań, żeby proste się pokrywały? No oczywiście muszą to być dwa identyczne równania. Zatem chcemy dobrać takie a, żeby pierwsze i drugie równanie było identyczne. Aby tak było, to współczynniki przy x, y oraz wyraz wolny muszą w obu równaniach być takie same. Zaczniemy zatem od uwspólnienia współczynnika stojącego przy x. W tym celu pomnożymy drugie równanie przez ułamek dwie trzecie, wówczas przy x otrzymamy również czwórkę, tak jak w pierwszym równaniu, no i w szczególności otrzymamy następujący układ równań. Tak się szczęśliwie składa, że w wyniku tego zabiegu zarówno przy x otrzymaliśmy takie same współczynniki, mianowicie czwórki, i jednocześnie wyrazy wolne w obu równaniach są sobie równe, są równe dziesięć. Zatem teraz jedyną rzeczą, jaką musimy uwspólnić, jest współczynnik przy y. Mianowicie musimy znaleźć takie a, że współczynnik dwie trzecie a będzie równy dwójce. No a taki warunek jest spełniony tylko dla a równego trzy. Zatem odpowiedzią do zadania czwartego jest D.